Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym wrócić do tematu słyszenia. Tak jak opowiadałam w pierwszym filmie na ten temat, bardzo ważne jest to, czy my słyszymy, że głoski się zlewają, że sylaby się zlewają w jeden dźwięk, w dźwięk sylaby czy w dźwięk wyrazu. Bywa, że dziecko nawet wypowie sylabę, a nadal jej nie słyszy. Tak jak opowiadałam, drogą do tego jest między innymi słyszenie pierwszej litery wyrazu. To, żebyśmy my nabrali takiego wrażenia, takiego przekonania, że wyrazy, sylaby składają się z wielu elementów, żebyśmy nauczyli się to wyłapywać. Dla wielu z nas jest to bardzo trudne. Kolejnym krokiem po tych zabawach, które proponowałam ostatnio, są takie domowe planszówki, w których mamy, tak jak Państwo widzicie, literki znane dziecku. To jest bardzo ważne, bo w przypadku maluchów przecież to nie jest tak, że my wszystkie literki już znamy. Literki znane dziecku i obrazki, które zaczynają się na te litery. No i sobie tu startujemy, prawda? Rzucamy kostką i idziemy na przykład na literkę C. I mówimy sobie C, fajnie. I teraz zastanawiamy się, jaki obrazek jest na C. I na przykład mamy cukierek albo cebula. I tam dalej wędrujemy i na przykład wylądujemy na literze B. I zastanawiamy się, jaki obrazek jest na literę B. Jeżeli znajdziemy jakieś na przykład balony albo byk, no to super, fajnie, mamy nagrodę, na przykład dodatkowy rzut kostką albo 3 do przodu, co tam sobie na początku ustaliliśmy. U dzieci, dla których to zadanie jest bardzo trudne, u których dopiero ruszamy z taką formą pracy, warto na początku ustalić, co widzimy na obrazku, nie? Bo jeżeli nie jesteśmy pewni, że to jest elf, a to jest smok, a to jest Eskimos, to potem szukanie wyrazu na literę E może być bardzo trudne. I to jest jedna wersja tej planszówki. Inną wersją takiej podobnej zabawy mogłoby być coś takiego, że wędrujemy po obrazkach, nie? To już jest odniesienie do tej prostszej zabawy, prostszego ćwiczenia, o którym opowiadałam ostatnio, że wędrujemy po obrazkach, a w środku mamy kilka literek. I na przykład wylądowaliśmy na zebrze, Na zebrze, na przykład załóżmy, że tu zamiast z byłoby zebra i szukamy, na jaką literę jest zebra i szukamy tej litery na planszy. Także planszówki to jest kolejny krok i krokiem takim też równoległym do takich domowych planszówek mogą być memory. I tutaj tak samo szukamy liter, które dziecko zna Na przykład zna I i zna Indianina, prawda? I mamy ileś par memorów. Ja dla takich osób, które zaczynają pracę ze słyszeniem, proponuję 10 do 12 par, nie więcej. I no, odkrywamy, prawda? Odkrywamy, czasami nam się trafią dwa obrazki, czasami dwie litery i załóżmy, że odkryjemy B i Indianina. No i mówimy sobie, co widzimy na obrazku? Widzę Indianina. Czy Indianin zaczyna się na tą literę, którą przed chwilą odkryłeś? Nie? Co to jest za litera B? I staram się wysłyszeć. No nie, nie zgadza się. I kontynuujemy. Zasady memorów znamy, prawda? Trzeba znaleźć pasujące do siebie obrazki. Ważne jest to, żeby jeżeli mamy jedno i, to jednego Indianina. To już jest memory, to jest praca dla dzieci, które znają sporo tych liter, nie? Bo myślę, że przynajmniej tak 10 par by się przydało, żeby dobrze to poćwiczyć. To też jest <laughs> dobry sposób na ćwiczenie, na przypominanie sobie dwuznaków dla takich początkujących osób, które uczą się dwuznaków, dla których to jest bardzo trudne. Można wrócić do planszówek z obrazkami i ze znakami, w tym wypadku z dwuznakami czy z zmiękczeniami, i do memorów, w którym szukamy obrazka i szukamy znaku. Nie? Czyli wracamy do słyszenia, do dobrego myślenia o znakach i o naszych uszach. I to są kolejne dwa kroki, które można wykonać w stronę czytania w momencie, kiedy dziecko nie potrafi złożyć sylaby z tego powodu, że ta droga ucho-mózg jest nieprzetarta. To oczywiście jest tylko propozycja, ale u nas się sprawdza i zapewniam, że sukces i ta radość z tego, że nie zrezygnowaliśmy z czytania, że nie powiedzieliśmy sobie, że się nie da, albo że idziemy w czytanie globalne, jest ogromna, że po jakimś czasie, kiedy przetrzemy te ścieżki między naszymi uszami a naszym umysłem i możemy czytać, czytać, a nie zgadywać, czy tylko kodować obraz wyrazu, jest ogromna i ja się bardzo cieszę z tych sukcesów moich dużych i małych uczniów. Na następnym filmiku opowiem, co jeszcze można zrobić, żeby uzyskać ten efekt, żeby u dziecka, które nie może złożyć sylaby, doprowadzić go do tego wielkiego sukcesu przeczytania jego pierwszych sylab. Zapraszam. Zapraszam do pracy na planszówkach, w tych dwóch wersjach, o których opowiadałam, i do pracy na memorach. Wszystkiego dobrego, życzę samych sukcesów w nauce czytania.